Wspólnota to nie jest coś, o czym powinno się gadać przy mównicach na konwencjach. Wspólnota to jest coś, co się robi. I zapewniam was, że mam mnóstwo pomysłów na to, jak wykorzystać wszystkie narzędzia, które daje Pałac Prezydencki do tego, żeby zacząć spotykać ze sobą ludzi, żeby oni mniej rozmawiali ze sobą przez Twittera, żeby mniej ze sobą skakali przede wszystkim do gardeł w różnego rodzaju programach, tylko żeby usiedli i bez żadnych kamer nauczyli się wreszcie tego, że są ludźmi, którzy tak samo kochają, czują, tęsknią, którzy są polskimi patriotami, którzy naprawdę są w stanie zrobić taką Polskę, jakiej nie widzieliśmy od wielu lat, bo od dwudziestu lat ten silnik coraz bardziej piłuje, coraz bardziej chrzęści, coraz bardziej sprowadza nas na manowce i coraz bardziej każe nam zajmować się rzeczami, które zabierają nam tlen, które zabierają nam pogodę ducha, które zabierają nam to poczucie, które powinno nam zawsze towarzyszyć, że jesteśmy wspaniałym narodem, że jesteśmy genialnym społeczeństwem, że jesteśmy kreatywni, wrażliwi, solidarni, mądrzy. Co się z nami stało, że ktoś nam wmówił, że jest inaczej? Ten duch, ta nadzieja, która w nas jest, ta prawda o nas, niech wreszcie wyjdzie na jaw, niech się wreszcie wydostanie z tego polsko-polskiego czajnika.